Witajcie kochani na moim nowym kanale. Kanał nazywa się Lisi Makeup. Sama nazwa już wskazuje, czym będziemy się tutaj zajmować. Na pewno make-upem, ale jeżeli mówimy o tym, nie wolno nam zapomnieć o pielęgnacji. I dziś pierwszy filmik będzie poświęcony pielęgnacji właśnie. Tylko że nie naszymi polskimi drogeryjnymi kosmetykami, czy zachodnimi, ale kosmetykami z Dalekiego Wschodu. Ja już od jakiegoś czasu kupuję właśnie na eBayu gdzieś z Korei, z Japonii, z Chin, z Indii i chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami moją wiedzą, tym, co mi się podobało, co mi się nie podobało. To co? Zaczynamy! Zaczynamy od pielęgnacji takiej bardzo dogłębnej, bardzo oczyszczającej, którą przeprowadzamy raz na jakiś czas. I jest to pielęgnacja maseczkami. Maseczek mam 3. I pierwsza maseczka jest to maseczka chińska. Z reguły jeżeli myślimy, że coś jest chińskie, to stwierdzamy, że to nie może być dobre. Ale maseczka firmy ACEVIVI jest tego typowym zaprzeczeniem. Jest to maseczka z minerałami błota z Morza Martwego. Jest to maseczka odżywcza, pielęgnująca, przeznaczona głównie do cery tłustej, ale również do cery wrażliwej, ponieważ lekko nawilża. I tak, sama maseczka wygląda w ten sposób, czyli w sumie nic nowego. Maseczka typowo błotna, bardzo gęsta. Nakładając ją na twarz, rzeczywiście nawet czuć tą warstwę, gęstość. Oczywiście zostawiamy ją na parę minut, żeby zaschnęła, ona sobie tam zaczyna działać i potem zmywamy letnią wodą. Otrzymujemy pięknie rozświetloną, rozjaśnioną twarz z oczyszczonymi porami, lekko nawilżoną. Także ja uważam, że jest to jedna z lepszych maseczek. Zresztą sama pojemność jest, jak widać, duża, bardzo duża. Nie jestem w stanie powiedzieć nawet ile, bo nie ma tego na opakowaniu, ale to mało ważne. Widać. <laughs> Ja ją kupiłam za bezcen generalnie, bo kupiłam ją za jakieś 12-13 zł przez aplikację mobilną. Tutaj widzę również informację, że można kupić ją przez Amazon. Natomiast no, nie wiem, jaka jest cena na Amazonie tak naprawdę, ale tak jak mówię, ja ją kupiłam przez aplikację i kosztowała mnie 12 zł, więc taka wielka pucha za 12 zł, mega wydajna, mega fajna, mega nawilżająca, oczyszczająca. Polecam.
Następną maseczką, którą będę omawiać i której też używam namiętnie, jest to maseczka tym razem z Japonii, a w swoim czasie święciła ona triumfy na YouTubie i jest to czarna maseczka typu peel off. Jest to maseczka oczyszczająca. Przeznaczona jest głównie dla cery z problemami skórnymi, z wągrami, z zaskórnikami, przetłuszczająca się. Nakładamy maseczkę na twarz, trzymamy, czekamy aż zaschnie i ściągamy czarną folikę. Tak naprawdę, no, tak jak każda maseczka peel off. Rzeczywiście świetnie oczyszcza skórę, nie tylko z wągrów. Jeżeli jesteście osobami, które mają meszek na twarzy, są obdarzone tym dobrem i nie daj Boże, zahaczycie tą maseczką właśnie w miejsca z meszkiem, to po prostu maseczka Wam je zdepiluje. Bardzo mocno przyczepia się do zrogowaciałego naskórka, martwego naskórka, do włosów wybitnie. Czy to są włoski w brwiach, czy to są włoski właśnie tutaj na twarzy jako meszek. I przez to mamy pewną niedogodność, ponieważ, no tak jak mówię, kiedy zdepiluję Wam twarz, to jednak boli. Ale mimo wszystko maseczka świetnie oczyszcza wszelkich niedoskonałości z martwego naskórka, sprawia, że ta skóra zamiast takiej ziemistej staje się rozjaśniona, bardzo ładna, taka wręcz prawie pupa niemowlęcia. Ma również za zadanie zmniejszać troszeczkę pory. Ja w ogóle nie powiedziałam, że poprzednia też miała takie samo zadanie. Aczkolwiek ja uważam, że nie da się zmniejszyć porów kosmetykami, ponieważ to jest genetyczne. Zresztą kiedyś słyszałam nawet taką samą informację od kosmetyczki. Natomiast zmniejsza te pory przez zmniejszanie ich widoczności. No, świetnie są oczyszczone, więc siłą rzeczy praktycznie ich nie widać. Dobrze, wracając jeszcze do maseczki. Maseczka ma pojemność 60 gram, czyli taki standard, jeżeli można mówić o maseczkach. Również kupiona przez aplikację mobilną, zresztą razem z maseczką Acevivi. Kosztowała mnie jakieś 8 zł, 9, czyli w sumie totalny bezcen. Polecam kolejną maseczkę. Następną maseczką, którą Wam przedstawię, jest maseczka, nad którą mogę się rozwodzić godzinami, ponieważ jest to moja ulubiona maseczka i pewnie będę ją kupować nie raz i nie dwa, jeżeli mi się skończy, bo generalnie jest strasznie wydajna i już bardzo długo ją morduję. Jest to maseczka tym razem koreańska z firmy TonyMoly. Firma TonyMoly jest dość znana już na naszym rynku, ponieważ ostatnio Sephora zainteresowała się nawet ich kosmetykami. No a koreański rynek to w ogóle super, hiper firma, z tego co wiem, także jedna z najlepszych. Pomidorek jest maseczką, którą generalnie używam jako peeling enzymatyczny, ponieważ świetnie się do tego nadaje. Nawet sam producent zaleca najpierw rozmasować ją na twarzy I zostawić potem przez około 5 minut, żeby ona zaczęła sobie dogłębnie działać i zmyć, czyli w sumie no, tak jak robimy to z peelingiem enzymatycznym. Maseczka ma za zadanie również odżywiać, nawilżać, oczyszczać, ale co fajne, ona jeszcze dodatkowo wyrównuje koloryt skóry i lekko ją rozjaśnia. Także po paru użyciach mogę stwierdzić, że to jest prawda. Ona lekko rozjaśnia rzeczywiście skórę, lekko wyrównuje. Dobrze, a teraz sama maseczka, bo w ogóle pocelebrujmy to chwileczkę, ponieważ maseczka jest w tak pięknym opakowaniu pomidorka. To jest coś niesamowitego, jest przepiękne, słodkie opakowanie pomidorka, którego u nas próżno szukać na rynku, jeżeli chodzi o nasze kosmetyki. Firma TonyMoly zresztą w ogóle swoje kosmetyki opakowuje w takie bardzo fajne, fikuśne opakowania. Pomidorek jest plastikowy oczywiście. Odkręcamy. Mamy i teraz coś, co mamy w środku, a czego u nas niestety próżno szukać w maseczkach, jest straszna boleść. To jest aplikator. Malutki aplikator, dzięki któremu nie wysmarujemy siebie za bardzo i nie wysmarujemy też maseczki, nie upchamy w niej przeróżnych bakterii z zewnątrz. Sama maseczka, jak widać, ma biały koloryt, całkowicie biały, w formie bardzo gęstego, ale jednocześnie nawilżającego kremu. Absolutnie to nie jest jakiś tępy krem albo lejący się, jest bardzo fajny, taki gęsty, akurat do rozsmarowania. No i w zasadzie tyle. Nakładamy, oczyszczamy i mamy bardzo ładną buzię. Jeżeli chodzi o cenę, cena jest na eBayu, z tego co wiem, kosztuje w granicach 40 zł i ja mniej więcej za tyle ją kupiłam. Ale jest potwornie wydajna, jak większość kosmetyków azjatyckich, więc polecam jak najbardziej. Przepięknie tego nie dodałam. Ona w ogóle przepięknie owocowo pachnie, więc to jest kolejny powód, dla którego trzeba ją kupić. Polecam pomidorka z firmy TonyMoly koreańskiego. Na tym zakończyliśmy dogłębne oczyszczanie twarzy. Teraz przechodzimy już do codziennej pielęgnacji. I codzienną pielęgnację zaczynamy od czegoś, co uważam za jedną z najlepszych rzeczy pielęgnacyjnych. Jest to olejek do mycia twarzy. Tutaj mamy akurat olejek do mycia twarzy firmy ACEVIVI, czyli tej samej, gdzie pokazywałam Wam pierwszą maseczkę błotną. Olejki do mycia twarzy uważam, że są najlepsze, jeżeli chodzi o usuwanie makijażu, ponieważ po pierwsze nie podrażniają Wam twarzy, nie musicie tej twarzy szorować, ewentualnie, nie wiem, zostawiać płatków kosmetycznych nasączonych mleczkiem czy wodą micelarną i czekać, aż to wszystko się rozpuści. Nie.
Tutaj po prostu nalewacie sobie odrobinę, dosłownie odrobinę na rękę, dolewacie wody i masujecie twarz. Koniec, nie ma żadnej filozofii. I to Wam wystarczy, żeby Wam świetnie oczyściło buzię z makijażu, a dodatkowo nawilżyło i leciutko natłuściło. Co jest fajne, ten olejek, akurat ten, nie zostawia tłustego filmu na twarzy, ale twarz jest bardzo nawilżona. W przypadku wrażliwej cery to jest ogromne błogosławieństwo, bo wrażliwcy doskonale wiedzą, co się dzieje, jeżeli myjemy twarz wodą, nawet wodociągową. Po prostu zaczyna Was szczypać i bez użycia toniku no nie jesteście w stanie potem funkcjonować. Bez szczypania oczywiście. Tutaj po tym olejku tak naprawdę tonik już nie jest Wam potrzebny, jest po prostu miłym dodatkiem, że ja tak powiem. Sam olejek jest mega wydajny. Jeżeli chodzi o czyszczenie twarzy, ja tego olejku używam od pół roku, dzień w dzień, mycie twarzy z makijażu. Widać jego zużycie, tak naprawdę chciałabym już zamówić nowy, ale nie wiem, kiedy to zrobię, ponieważ nie wiem, kiedy to się skończy. Zwyczajnie. To jest potwornie wydajne. Jeżeli mam wybór między mleczkiem, ewentualnie wodą micelarną, która mi się kończy po 2-3 miesiącach, a olejkiem, który się kończy po pół roku, właściwie to nawet się nie kończy, bo jeszcze mi zostało co najmniej 1/3, no to sorry, za 15 zł, no to wolę sobie kupić olejek, kupiony oczywiście na aplikacji mobilnej. Także polecam osobiście olejki do zmywania twarzy. Najlepsza rzecz pod słońcem, jeżeli nie chcecie mieć twarzy podrażnionej. I kolejny kosmetyk, który jest świetnym kosmetykiem do oczyszczania twarzy. Jest to pianka do mycia twarzy. Pianka do mycia twarzy akurat ja tu mam w formie testera, ponieważ jeszcze jej nie zamawiałam, natomiast dostałam ją w momencie, kiedy zamawiałam kosmetyki z Korei, co jest bardzo fajne. Ja już tam zamawiałam parę razy i za każdym razem dostaję próbki jakichś tam nowych kosmetyków. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że Koreańczycy po prostu do każdego zamówienia dokładają próbki, ale chyba tak, bo widziałam też vlogi czasami dziewczyn, które kupują kosmetyki koreańskie i mówią to samo, także bardzo fajny zwyczaj, szkoda, że u nas go się nie praktykuje. Ponieważ dzięki właśnie temu ja dowiedziałam się o piance, która zmywa twarz, to jest akurat firma TonyMoly, czyli ta od pomidorka. Pianka nazywa się Nutra Energy Foam Cleanser i jest to pianka, która jest w formie kremu, tutaj nawet widać. Tutaj widać takie maleństwo białe. Jest to właściwie coś pośredniego w stanie między pianką a kremem w tym momencie, ponieważ już widać, że zaczyna się leciutko pienić. Co jest fajne w piankach koreańskich, bo ja już miałam możliwość testowania paru takich próbek i prawdopodobnie to będzie mój następny zakup.
Te pianki nie pienią się w momencie, kiedy je wydobywamy z pojemnika, pienią się w momencie, kiedy dodajemy do nich wody. Czyli one mają zdecydowanie, moim zdaniem, większe oczyszczanie, one bardziej czyszczą twarz niż takie pianki kupione u nas w naszych drogeriach. Oprócz tego te pianki jeszcze fajnie tą twarz nawilżają, nie pozostawiają takiej suchej, ściągniętej skóry, co jest ogromnym plusem. No i fajnie pachną, świeżutko. To akurat pachnie tak świeżo, aczkolwiek trochę przypomina mi zapachem krem do golenia, którego kiedyś używali nasi dziadkowie. Nie wiem, czy kojarzycie taki do pędzelka firmy Polena Ewa? Chyba tak. W każdym razie uznaję wyższość pianek koreańskich nad piankami, które znajdziemy w naszych drogeriach, ponieważ posiadam taką piankę naszą drogeryjną właśnie i to jest chyba ostatnia pianka, którą kupiłam u nas. Nasze pianki mają formę taką bardzo wodnistą w buteleczkach i w momencie, kiedy je wypsikujemy, one już są piankami i czyszczą nam twarz. Natomiast ja mam wrażenie, że one tą twarz czyszczą nie do końca. To raz. Po drugie, nie do końca ją odżywiają. Równie dobrze mogę sobie myć twarz mydłem, a tak naprawdę po tej piance wcale nie mam takiego wrażenia. To jest bardzo fajne, bardzo odżywiające i sądzę, że to jest lepszy zakup chyba niż nasze pianki. Nie mówiąc już o żelach do mycia twarzy, bo żele od momentu, kiedy zaczęłam używać olejku i pianki, to już od dawna poszły w kąt i generalnie nie wiem nawet, co to jest. Jeszcze taka dygresja. W swoim czasie widziałam u nas kremy do mycia twarzy i uważam, że bardzo szkoda, że one się nie przyjęły aż tak bardzo. Ja wiem, że one są, ale są w bardzo małych ilościach, a myślę, że to jest dużo fajniejsze niż żel do mycia twarzy, bo jest delikatniejszy i no, dość podobny w działaniu do tej pianki. Tyle, jeżeli chodzi o pianki. Cena. Cena, z tego co widziałam, kosztuje całe opakowanie około 28-30 zł. Także nie jest to jakoś szaleńczo drogo. Z tego co wiem, jest bardzo wydajna. Ja tą próbkę, która ma nie wiem ile, 5-10 ml, używałam przez prawie półtora tygodnia. Chyba tak, bo tak naprawdę ta ilość wystarczy, żeby Wam umyć twarz i więcej nie potrzeba. Polecam, polecam, polecam.